Pakiet Native Instruments Komplete wersja trzynasta Ultimate jest już na wyposażeniu mojej pracowni. Swego czasu na swojej stronie stworzyłem takie darmowe wprowadzenie do pakietu N I Komplete, gdzie między innymi omówiłem większość instrumentów przynależących do wersji dwanaście Ultimate. No i w ogóle jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat tego pakietu, to możecie wpisać na mojej stronie Komplete, a znajdziecie tutaj właśnie, e, szereg materiałów dotyczących tego właśnie pakietu. No dobrze, ale co nowego w trzynastce? Tego najłatwiej dowiedzieć się ze strony producenta, a więc, y, wchodząc na stronę Komplete trzynaście warto przejść do zakładki Compare, e, by sprawdzić, co nowego pojawiło się w poszczególnych wersjach. I tak jak widzicie, właściwie w każdej wersji pojawiło się co najmniej kilka bądź kilkanaście nawet nowych, e, instrumentów i efektów, w tym co najmniej kilka nowych, e, rozszerzeń brzmieniowych. Zatem jak sprawdzić, co nowego na przykład jest względem Komplete dwanaście Ultimate? Przypuśćmy, że macie tak jak ja właśnie tą poprzednią wersję, czy mieliście tak jak ja, a więc w tym celu klikam Komplete trzynaście Ultimate, e, i przechodzę do zakładki What's New for Me. Teraz mogę już spojrzeć na tabelę i w zależności od posiadanej wersji, czy jest to Select, czy jest to, e, może Komplete dwanaście, czy jest to może po prostu Komplete dwanaście Ultimate, znajdę całą listę właśnie instrumentów, które będą nowe właśnie dla posiadaczy Komplete dwanaście Ultimate. Tak jak widzicie, nawet, e, przechodząc z tej, e, no, jednej z najwyższych wersji na kolejne, znajdziemy tu mnóstwo instrumentów, efektów i całą masę nowych właśnie rozszerzeń brzmieniowych, także jest tego niesamowicie dużo. Serdecznie zapraszam zatem na krótki przegląd tego, co nowego w wersji trzynaście i trzynaście Ultimate pakietu Komplete. Super osiem to bardzo wszechstronny wirtualny analog, który potrafi za-, generować zarówno arpeggiowane przebiegi, jak i klasyczne bądź mniej klasyczne barwy lidowe, wirtualne smyki, plaki tak zwane, a także typowe barwy właśnie syntezatorowe, polifoniczne. Syntezator, y, brzmi ciekawie, dość miękko, y, i bardzo analogowo, jeśli tego chcemy. Jest dostarczony z dość dużą liczbą presetów, bo ponad pięćset. Y, no i całe jego programowanie odbywa się w oparciu o ten panel, zatem jest to bardzo łatwe, nie ma tu ukrytych menu. Kolejny instrument bardzo na czasie, nazywa się Cloud Supply i znajdziecie go, e, w ramach kolekcji właśnie dla, e, Kontakt. No i prezentuje się w ten sposób. To instrument stworzony z myślą właśnie o takich typowych, trapowych, czy też może grime'owych leadach.
Także ta zabawa w zasadzie nie kończy się, bo któregokolwiek, którejkolwiek barwy bym nie wybrał, ona zdaje się pasować po prostu do tych hip-hopowych, trapowych rytmów. A jeżeli zainteresował Was ten rytm, to pochodzi on z biblioteki Pure Drip, a w zasadzie z rozszerzenia Pure Drip dostępnego właśnie dla Maschine. Bardzo ciekawym instrumentem z serii Play Series jest nowy Lo-Fi Glow. Posłuchajcie, jak brzmią różne presety. A więc tak jak słyszycie, bardzo brudne dźwięki, które możemy jeszcze w dalszy sposób odstrajać. Niekiedy mamy tu do czynienia z emulacją na przykład wirujących głośników, innym razem jest to szum, beat crusher, czyli wszystko ukierunkowane na tworzenie właśnie takich retro, brudnych barw. Bardzo wygodna obsługa, ale też dość spore możliwości edycji tych dźwięków, bo pomiędzy tymi właśnie warstwami A i B możemy swobodnie przenikać, ale też edytować dość, dość wiele ich ustawień. Jest także dość rozbudowany właśnie blok efektów, który uwzględnia no, takie uwzględnia modułowe wersje nieco ograniczone funkcjonalnie znanych efektów. Jest także sekwenser oraz właśnie obsługa makr, gdzie możemy tutaj sobie właśnie decydować o tym, jak te brzmienia reagują na naszą grę. Kolejny ciekawy instrument, można grać, tak jak widzicie, jednym palcem, nazywa się Modular Icons. Jak w całej serii Play, wszystko zorientowane właśnie pod taką improwizację za pomocą ośmiu makr. No i na potrzeby stworzenia tego instrumentu wysamplowano bardzo dużo analogowych, słynnych instrumentów, takich jak Buchla, Moog, ponoć nawet sam Jean-Michel Jarre brał udział w tworzeniu właśnie niektórych presetów. No i bardzo fajnie te presety wtapiają się w różne aranżacje właśnie.
Sprawdźmy inne. Trochę barw perkusyjnych. Także takiej wiecie, zabawy jest co niemiara. No cóż, jest to trochę taki rompler z gotowcami, który może stanowić pewne, pewien taki wstęp do w ogóle brzmienia, tekstur y, y, tworzonych przez systemy modularne, jako systemy takie bardzo e, bogate w mikromodulacje i ten dźwięk jest dosyć taki ciepły, troszkę ciemny, więc te barwy też fajnie wklejają się w miksy. Myślę, że jest to rzecz, rzecz dla początkujących. Troszkę coś innego niż typowy syntezator, na którym tworzymy standardowe barwy. Coś takiego, czym możemy dosmaczyć naszą aranżację. Niezbyt duża liczba presetów, a cały instrument w ogóle stworzony z właśnie we współpracy z Fundacją Muga, więc czy Moga. I pięćdziesiąt procent też właśnie dochodów firma ponoć przeznacza właśnie na tą fundację ze sprzedaży tej, tej wtyczki i stanowi ona moim zdaniem całkiem ciekawy dodatek do nowego Kompleta. I zupełnie nowy instrument Noir. I wydawałoby się, że pozornie to jest po prostu kolejne e, wirtualne pianino bazujące na ogromnych zestawach próbek, pieczołowicie wysamplowane, e, zdaje się w jednej z głośni berlińskich. E, mm, bardzo, e, e, bardzo ciekawy instrument, ale nie dlatego, że jest to wierna emulacja pianina, ale dlatego, że ze względu na podejście, jakie zastosowano. Zwróćcie uwagę, w tej chwili mamy wszystkie szumy, wszystkie rezonanse. Zobaczymy, jak to brzmi.
A zatem różnego rodzaju właśnie, różnego rodzaju e, własności tego pianina, sposób, w jaki rezonuje, czy też dźwięki wydawane właśnie przez mechanizmy są tutaj uchwycone i w pełni możemy z nich korzystać. W zasadzie mamy tu do czynienia z dwiema, z dwoma całkowicie różnymi e, zestawami próbek dla fortepianu takiego, jakim ono jest, e, nastrojone właśnie pod, wedle preferencji kompozytora Nilsa Frahma, e, a drugi zestaw to jest właśnie uwzględnia, e, uwzględnia specjalny materiał, e, który z, no, podkładany jest pod młoteczki fortepianu, żeby one brzmiało właśnie w sposób taki e, miękki. Ale to, co jest tutaj najbardziej niesamowite, to to, że jest to taki troszkę samograj. Spróbuję wam to pokazać. Instrument potrafi właśnie generować dodatkowe dźwięki bazujące czy to na dźwiękach pianina, czy to właśnie na tych dźwiękach mechanizmów w oparciu o to, co gramy. W tym celu należy uruchomić sobie właśnie coś, co nazywa się tutaj Particles Engine, a więc przejść do tej zakładki i zobaczcie, co się teraz wydarzy. Instrument dogrywa kolejne dźwięki. Możemy też decydować o tym, czy ten Particles Engine, Engine ma tworzyć nam dźwięki, być może uderzania właśnie miotełko o struny, czy też będą to różnego rodzaju dźwięki mechanizmów. O, przepraszam. Także bardzo duże możliwości, jeśli chodzi o, o taką kreatywną grę. I dźwięki też można uzyskać nie przypominające zupełnie fortepianu. Ambientowe, a jednak bazujące właśnie na dźwiękach fortepianowych. Bardzo szlachetnie, bardzo muzycznie i bardzo filmowo to brzmi po prostu.
Kolejnym bardzo ciekawym instrumentem w Komplete trzynaście jest Fairlight. Obecnie zdaje się dostępny dla posiadaczy Ultimate bądź Ultimate Collector's Edition. Bardzo fajny instrument, który myślę nie tylko ucieszy twórców muzyki na przykład filmowej, ale także twórców na przykład muzyki trapowej czy hip-hopowej. A więc od takich, można było powiedzieć, stabów, może nagrajmy to, po takie barwy bardziej przypominające może pady. Instrument bazuje na próbkach, jest instrumentem granularnym, a więc zapętla mikrofragmenty. Ale wśród tych barw są także dźwięki bardziej użyteczne do tworzenia na przykład melodii. A więc tak brzmi wygenerowana przeze mnie warstwa złożona z czterech różnych barw. Zwróćcie uwagę, jak w mikserze właśnie Maschine widać, jak te barwy ze sobą współpracują. Fantastycznie to brzmi. A tak prezentuje się interfejs w całości z parametrami intensity oraz dostępem do efektów przestrzennych. No i oprócz tego silnika granularnego, dla którego wybieramy różne rodzaje właśnie no, próbek czy multisampli, możemy także hej, hej, regulować tutaj obwiednie i inne parametry tego silnika, dzięki czemu będziemy mogli w znaczącym stopniu wpływać na to, jak ta próbka będzie zapętlana, jak ta właśnie granularyzacja czy mikrosampling będzie przebiegał. Ale oprócz tego mamy tu także dostęp do silnika samplingowego, dla którego również dostępnych jest mnóstwo właśnie dźwiękowych wokalowych tekstur i pojedynczych sampli, także w zasadzie nawet sam ten silnik już byłby wystarczający, a ich połączenie daje niekiedy zaskakujące rezultaty. Oprócz tego oczywiście blok efektów, dość rozbudowany z tą opcją przenikania pomiędzy tymi ustawieniami, a także oczywiście sekcja master, która pozwala nam zadecydować, co, czym, czym sterujemy, poruszając się po osi X, a czym poruszając się po osi Y. Na przykładzie drum and bassowego rytmu chciałem Wam pokazać kolejny instrument, który nawet nie był dostępny w wersji Komplete dwanaście Ultimate. Jest teraz w wersji trzynastej. Może służyć z jednej strony do generowania właśnie bardzo takich atmosferycznych padów, które brzmią naprawdę przepięknie, efektownie. Zresztą może nagrajmy to w takim razie. Ale potrafi także generować, tu przełączę się na inną instancję, takie dźwięki bardziej basowe. Dość nietypowe, bo nie jest to instrument przeznaczony do tworzenia struktur basowych. No i kolejna rzecz, w której, w której właśnie ten instrument celuje, to tworzenie różnorakich tekstur. Posłuchajcie na przykład czegoś takiego. Tak, myślę, że to będzie brzmiało lepiej zagrane oktawę wyżej. Sprawdźmy Shift szesnasty pad i sprawdźmy ze stopą. A zatem tak brzmi, tak brzmią trzy wygenerowane przez ten instrument partie. Instrument podobnie jak omawiany prze, przeze mnie w innym filmie, czy może wcześniej w tym filmie Farlight, taki ten bazuje właśnie na e, e, próbkach e, czy połączeniu silnika samplingowego z silnikiem właśnie granularnym. E, I świetnym przykładem e, takiego połączenia może być następująca barwa, którą tutaj znalazłem. Nazywa się Phobos. Z jednej strony mamy tu właśnie bardzo głęboki subkick, z drugiej strony właśnie powoli rozwijającą się teksturę, która bazuje na próbce saksofonu tenorowego, bo tak jak widzicie, tych próbek tutaj o bardzo różnym charakterze jest ogromnie wiele, kilkaset, podobnie jak zresztą samych presetów. Tutaj natomiast silnik samplingowy jest nieco, nieco prostszy, a więc gdybym chciał dodać teraz do tego, może tym razem z metronomem, Fajnie to brzmi. Może skwantyzuję? Super. I włączmy do tego drum and bassowy rytm. Spróbuję Wam pokazać w takim razie potencjał tego instrumentu, e, jeśli chodzi o e, sound design. Oto preset init, a więc połączenie dość klasyczne fortepianu i smyczków. Tyle, że w tym wypadku smyczki opierają się o silnik granularny, a fortepian to po prostu próbka czy multisample. Tych multisampli jest tu sporo, kilkaset różnych elementów do wyboru, podobnie jak w przypadku smyczków. A więc może wymienię smyczki na jakiegoś rodzaju inną barwę, może na przykład taką, albo może Glass Tension. Ciekawą funkcją jest możliwość randomizacji różnych ustawień. Zobaczcie, jaki będzie miało to wpływ na tą teksturę. Bardzo też rozbudowany jest sam blok efektów i tak na przykład, jeśli zdecydowałbym się wykorzystać efekt typu delay, nawet jako efekt typu master, czy efekt wysyłkowy, to zobaczcie, ile algorytmów jest tu do wyboru. Weźmy na przykład Bucket, Bucket Brigade Delay i trochę pogłosu. Nie zaszkodzi też dodanie samego pogłosu. Tutaj mamy też do wyboru kilka różnych algorytmów. Aczkolwiek myślę, że jeszcze ciekawiej byłoby dodać do właśnie tej tekstury efekt insertowy, pogłosowy. I tutaj zobaczcie, mamy do wyboru szereg różnych impulsów, a więc możliwość dodania jakiegoś impulsowego, bardzo głębokiego pogłosu przenosi nasz, nasz, nasze dźwięki na zupełnie nowy poziom.
A to tylko dwie minuty spędzone z tym instrumentem. Naprawdę brzmi niesamowicie i, i widzę ogromny potencjał w, właśnie w tym, w tym instrumencie. Zwłaszcza że jego obsługa jest naprawdę łatwa. Poprzez wybór różnych próbek możemy i łączenie różnych właśnie elementów możemy uzyskać zaskakujące rezultaty w bardzo, bardzo krótkim czasie. W standardowej wersji Komplete też kilka instrumentów, które powinny ucieszyć gitarzystów albo osoby, które pragną umieścić brzmienie gitary w swoich kompozycjach. Przede wszystkim przepięknie brzmiący romper Electric Sunburst oraz nowa wersja Guitar Rig, nie licząc już dodatkowych efektów. Tak prezentuje się Electric Sunburst. Posłuchajmy na przykładzie takiej oto sekwencji. Sam instrument odtwarza całą masę różnych patternów gotowych, ale także ma dość rozbudowany blok efektów, co jednak nie przeszkadza nam w wykorzystaniu różnych dodatkowych efektów. Zresztą zobaczcie sami. Sięgam teraz po Dirt, Freak i Bite. Albo w miejsce tych wszystkich efektów zastosuję po prostu Guitar Rig. Preset Timeless Clean. I sprawdźmy inne. I ostatni preset z bębnami V I C Drums. Fantastycznie to brzmi. Kupując pakiet bądź jakiegoś rodzaju hardware, na przykład interfejs albo klawiaturę, otrzymujecie kod, który należy wpisać w aplikacji Native Access, a następnie po prostu zainstalować te produkty. Proces instalacji pokazuję w odrębnym filmie, link podam w opisie. Słówko dygresji, bo takie pytanie często pojawia się. Pakiet dostępny jest także właśnie w formie takiej, no można było powiedzieć fizycznej, czyli w formie dysku twardego. Tyle, że ten dysk twardy zawiera tylko i wyłącznie pliki instalacyjne. Instalacji i tak musimy dokonać na własnym dysku twardym. Tu polecam przeznaczenie dysku S S D na często uruchamiane instrumenty, bo wtedy rzeczywiście ich przeglądanie i uruchamianie przebiega znacznie szybciej. Natomiast wielkich korzyści z posiadania tego dysku nie ma. Równie dobrze można zainstalować to wszystko, nawet kupując wersję dyskową, po prostu z chmury. Wystarczy, że uruchomicie na noc, klikniecie Install All, a rano obudzicie się z zainstalowanymi wszystkimi produktami.
Jeśli ten filmik był dla Was ciekawy, to zapraszam też Was na moją stronę, czyli musoneo kropka com. Tu po wpisaniu hasła Komplete w wyszukiwarkę znajdziecie między innymi pakiet właśnie kursów Komplete, który mam nadzieję uzupełniać o kolejne odcinki. Jest tutaj także darmowe wprowadzenie właśnie do N I Komplete, gdzie opisuję instrumenty dostępne w wersji dwunastej, także to w szczególności Wam polecam.